Szanowny inwestorze, pamiętaj, że Bitcoin jest w ważnym miejscu. Dlaczego? Ponieważ zaczynamy delikatnie rosnąć i jesteśmy w strefie oporów 112-113 tysięcy dolarów. Jeżeli w najbliższym czasie Bitcoin będzie przekraczał barierę 113 tysięcy i będzie dalej rósł, będzie to dobra wiadomość dla Bitcoina oraz oczywiście dla aktywów ryzykownych, zwłaszcza dla spółek technologicznych, i będzie to dobra wróżba przed sesją w Stanach Zjednoczonych po wynikach Nvidii. Jednak każde zawrócenie poniżej 112 tysięcy będzie negatywnym sygnałem, będzie złą wróżbą na przyszłość dla spółek technologicznych, więc cały czas będziemy obserwować Bitcoina, czy jest dobrym wskaźnikiem wyprzedzającym procesy, które na giełdzie w Stanach Zjednoczonych, a zwłaszcza na spółkach technologicznych, będą miały miejsce. Więc strefa 112-113 tysięcy jest kluczowa, utrzymywanie poniżej, zachęta do spadków, utrzymywanie powyżej, szansa i nadzieja na to, że jakaś pozytywna tendencja zagości na tej najbardziej popularnej kryptowalucie. I myślę, że w taki sposób warto obserwować teraz Bitcoina. Pozdrawiam.